W Multimedialnym Archiwum Kultury prezentujemy panią Jadwigę Solińską, wybitną artystkę ludową wywodzącą się z patriotycznej rodziny chłopskiej. Największe sukcesy osiągnęła w plastyce obrzędowej, zdobniczej i twórczości literackiej. Wydała ponad dwadzieścia tomów wierszy, opowiadań, wspomnień, opisów tradycji i obrzędów. Tworzy od tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Wielki wpływ na jej twórczość mają doświadczenia zesłania na Syberię. Mieszka w Wąsoszu.
No tak Bóg mnie obdarzył taką pamięcią niesamowitą, aż, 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 za, <laughs> aż za dużo tej pamięci, bo to i się o, o złym pamięta. W życiu miałam tyle, tyle przeżyć, tyle cierpień, tyle jak zesłanie na Sybir. Taką, tak jak ja uważałam siebie, że jestem takim wyklętym dzieckiem i muszę tam zamarzać z zimna i muszę walczyć o przetrwanie. I musiałam tam, na przykład nie miałam żadnego obuwia, tylko na, na zimę to tak zwane pimi, to takie z, z wełny, tak, takie buty bez kaloszy. A całe lato i jesienią by już był mróz biały, a jeszcze boso chodziłam. Byłam z babcią Pauliną, z mamą Franciszką i z siostrą Zofią. Siostra była starsza ode mnie, to musiała bardzo ciężko pracować na sianokosach i przy innych ciężkich pracach. Mama pracowała jako dojarka, bo to jak było w, w, w sowchozie, na fermie. I, a ja, no to mnie tam jako jeszcze dziecko to taką lżejszą robotę dawano, no że to do pasienia się nadawałam. <laughs> Było takie zabawne, kiedy pasłam te cielęta i przyjechał tak dyrektor sowchozu na takiej traszpance i to miał zaprzężoną kobyłę, ta kobyła się nazywała Maruśka. I I on przyjechał, się zatrzymał i patrzy, że no jeszcze ja dzieckiem byłam, że to dziecko pasie te, te ciele, cielęta. I on do mnie powiedział, mówi, a wy zajczyków nie boicie się? Nie było tam papieru, nie było tam nic. Woda zamarzała w domu, nie było, w takiej ziemiance się mieszkało. Bośmy potem mieszkali w mieście Pawłodarze, trzeba było, trzeba było uciekać. Potem po kilku latach to ja, e, powstała tam polska szkoła e, w Pawłodarze, to chyba na początku mówiłam. I, i, i ja, mama mnie do tej szkoły zapisała. Taki pierwszy jeszcze, ja tam nie wiedziałam, jak to się wiersze pisze, tylko byli bałwany. Wczoraj było nam wesoło, dziś nam smutno jest wokoło. Dziś jest dobrze, jutro źle, tak mijają noce dnie. Tak mijają lata całe, nam się zdają bardzo małe. Nie jesteśmy w swej ojczyźnie, lecz jesteśmy na obczyźnie. Jedna radość dobrze znana, nasza szkoła ukochana. Uczymy się w szkole pilnie i wiemy, że nieomylnie przyjdzie czas, kochany, przeniesie nas na ojczyste łany. Opisałam wszystko to, co było, tak jak opowiadam, to to wszystko opisałam, bo to było, było niesamowite.
Pozdrowienia. Na zesłańczych szlakach Sybiru serca Polaków konały. Konały i więdły jak zerwane kwiaty pozbawione wody. Konały i więdły z tęsknoty za ojczystym krajem. Tylko zachodni wiatr, przynosząc im pozdrowienia z rodzinnych stron, uśmierzał tęsknotę i przywracał nadzieję, a wracając płynął ze strumieniami łez.